Pokażę, w jaki sposób wyciszyłem moją drukarkę trzy D. To nie jest mój pomysł, znalazłem to gdzieś w necie, tak naprawdę to YouTube zaproponował. Nie pamiętam, który to był film. Zapewne jak będziecie chcieli, to odnajdziecie, gdybym pamiętał, to bym wstawił link. Tak brzmi drukarka, którą wstawiłem do garderoby, do wnęki w szafie. I niestety ta szafa rezonowała. Działała jak membrana w głośniku i drukarkę było w domu delikatnie słychać. Tak naprawdę mi to nie przeszkadzało. Ja się wychowałem ha, w świecie drukarek igłowych, więc y, to dla mnie dźwięk, który mnie uspokaja, ale no jednak wolę, y, jak jest trochę ciszej. Rodzina z pewnością też, chociaż nikt się nie skarżył dzielnie. Więc tak to brzmi w szafie. Mimo że to jest oddzielne pomieszczenie, zamykane drzwi, szczelne i szafa jeszcze, to rezonowało i było słychać. Posłuchajmy tego dźwięku. No i to się niosło na mieszkanie. Czasami potrzebuję jednak uchylić drzwi od tej garderoby, żeby na przykład szybciej się tam chłodziły wydruki, więc tym bardziej było głośno. Znaczy głośno, no przesadzam, ale było słychać. Wydruk puszczony w nocy niekoniecznie musi ten dźwięk się rozchodzić na całe mieszkanie. A tak brzmi to po wyciszeniu. Pierwsze i drugie nagrania są realizowane tym samym telefonem w trybie full automat, bardzo blisko, jak widać. Posłuchajmy. No to akurat nie ma gwałtownych ruchów, więc jest cichutko. Dodałem do tego stanowiska kamerę, jak widać, mogę sobie podglądać, jak to wygląda. To jeszcze nie jest w pełni zautomatyzowane, oświetlone i tak dalej. To nie jest tak, jak chciałem. I teraz co zrobiłem? W szafie położyłem gąbkę. Na tą gąbkę, to jest zwykła gąbka, nie żadna jakaś specjalnie sztywna, z jakiejś paczki wyjąłem. Musi być w miarę gruba. W miarę gruba, taka normalna gąbeczka, jak do mycia, o, w ten sposób. Na to położyłem płytę chodnikową. Akurat wybrałem płytę, która ma ładny wierzch. To nie jest taka typowa płyta nierówna, z tego względu, że chciałem mieć równą powierzchnię, chociaż ta nierówna ma tą zaletę, że jest większe tarcie. Drukarka na przykład po tym się nie przesuwa, prawda? Ale to jest mało, ten dźwięk nie może się odbijać, więc z tyłu wykleiłem tą cienką ściankę, która najbardziej rezonuje, wykleiłem taką gąbką, jaką używa się do wyciszania w samochodach. Mam kilka takich arkuszy, jeszcze mi zostało, bo używam tego dosyć często do moich autek, więc taką gąbką wykleiłem z tyłu. Wykleiłem też po lewej stronie od strony silnika, który odpowiada za przesuwanie głowicy tej, tej drukującej lewo-prawo, no bo ten silnik pracuje często. Silniki góra-dół pracują rzadziutko, niezbyt często. Więc taka płyta to około dwudziestu kilogramów waży, może szesnastu, więc jest dosyć ciężka. Na to, żeby też dźwięk od tej płyty się nie odbijał, położyłem kawałek wykładziny.
podłogowej. To jest wykładzina z historią. Nie wiem, czy kojarzycie, w Warszawie jest coś takiego jak Dom Partii. Znaczy był, jest. Nazywało się to kiedyś Domem Partii. To jest przy Nowym Świecie. Później słynne, bo tam była giełda. Bodajże do dwa tysiące pierwszego, do dwutysięcznego roku, coś takiego. A teraz jest <laughs> Bank Gospodarstwa Krajowego. Przypadek? Dom Partii, a teraz główna taka instytucja finansowa. O ludzie, nic się nie dzieje przypadkiem. I to jest oryginalna wykładzina z Domu Partii. Ha. Z tyłu jest też dołożony kawałek gąbki po to, żeby przewód zasilający nie dotykał do tylnej ścianki, tak bezpośrednio nie przenosił drgań z drukarki na tą szczególnie wrażliwą tylnią ściankę. Jak już wspominałem, od lewej strony jest od strony tego silnika, który tutaj ładnie widać teraz, jak pracował, lewo, prawo, lewo, prawo, właśnie wyklejona gąbka. Nie wykleiłem jeszcze tego tak zupełnie totalnie, ponieważ te miejsce nie jest jeszcze dostosowane do tej drukarki, nie jest założone oświetlenie i tak dalej. Najpierw założę tutaj dodatkową rozbudowę tej drukarki i dopiero będę doklejał. W szczególności, że chcę z tej wnęki wynieść zasilacz, wynieść no, komputer, żeby miał trochę chłodniej, więc to będzie jakby na zewnątrz, oczywiście tak zrobione, że mógł to cały czas ładnie sobie zdemontować, gdzieś usunąć jakąś awarię i z powrotem zamontować w sposób prosty, czyli złączki, bezproblemowe wkładanie, wyjmowanie, ale no jest cicho. Teraz posłuchajcie jeszcze przez chwilę, jeszcze raz puszczę ten materiał, a ja zamilknę. Różnica jest dramatyczna i nawet bym powiedział, że oczywiście jest w tej chwili cicho, nawet przy uchylonych drzwiach, żeby na przykład było chłodniej, to przy wydruku takich filamentów typu P L A czy tam P E T, natomiast dla wydruków A B S, A S A czy nawet T P U staram się nie robić przeciągu, zamykam wtedy wszystko, jest troszkę wyższa temperatura, tam o pięć stopni pewnie, no ale bardziej stabilne warunki środowiskowe. No więc jest to oczywiście zaletą, ponieważ nic nie słychać, za to wadą, ponieważ nic nie słychać, więc nie wiem, co się dzieje z wydrukiem, tak? To tak w przypadku drukarek igłowych. W momencie, kiedy działały, to człowiek wiedział, że wszystko jest dobrze, wszystko działa. W momencie, kiedy zapadła cisza, to było wiadomo, że jest problem. No i to taki sposób na wyciszenie. Z pewnością działa. Płyta kosztowała dwadzieścia parę złotych w markecie, łatwo dostępna gąbka, tak jak mówię, pewnie z jakiejś paczki też, też, też znajdziecie. Działa i polecam. Tanio, szybko i skutecznie. Na koniec jeszcze tylko dodam, że nie chciałem oddzielić drukarki od tej płyty. Ta płyta jest ciężka i chciałem, żeby drukarka była w miarę zintegrowana z tą płytą. Nie chciałem używać żadnych szczególnie miękkich nóżek pomiędzy drukarką a tą płytą. Mam takie odczucie, że sama drukarka też musi mieć odpowiednią masę. To jest tak W armacie, kiedy stosunek wagi armaty do pocisku musi być odpowiedni, inaczej to nie będzie dobrze działać. Tutaj chciałem też, żeby drukarka jakby zyskała dodatkową masę dzięki w miarę sztywnemu połączeniu z tą płytą. Nie chciałem tego oddzielić. Oczywiście gdybym to oddzielił, uzyskałbym dodatkową warstwę izolacji dźwiękowej, ale wydaje mi się, że wtedy drukarka mogłaby stracić trochę na precyzji. Wydaje mi się, że jednak powinna być jakaś masa zintegrowana z tą drukarką po to, aby głowica pewniej hamowała, pewniej przyspieszała. Takie mam uczucie, nie umiem tego w tej chwili potwierdzić, udowodnić, ale mówię o tym, ponieważ właśnie w ten sposób działałem, dlatego nie dołożyłem żadnych dodatkowych nóżek, żadnych wyższych, bardziej miękkich i sama wykładzina, która tutaj jest, również w pewien sposób hamuje i integruje drukarkę z tą płytą. Wykładzina, bo o niej mówiłem dużo, ale nie powiedziałem o technikaliach, ta wykładzina jest o tyle specyficzna, że zawiera na dole gumę. <laughs> To jest jeszcze prawdziwa guma, nie, nie chińska, nie rozpada się pod wpływem upływu czasu i ta guma jest dosyć miękka i też bardzo fajnie izoluje dźwiękowo. Więc można jeszcze dostać takie wykładziny. Ewentualnie zwróćcie uwagę na to, żeby położyć na przykład zwykłą wykładzinę plus jeszcze jakąś twardą gąbkę pod to, albo może właśnie kawałek miękkiej gumy, ale takiej bardzo miękkiej gumy. No, mi się udało właśnie użyć taką wykładzinę, która od razu taką gumę zawiera i bardzo dobrze pochłania dźwięki, jednocześnie zapewniając taką dosyć w miarę sztywny, sztywny łącznik pomiędzy drukarką a tą płytą.